O zabranie głosu w imieniu Koła Poselskiego Konfederacja pana posła Michała Urbaniaka.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Projekt ustawy zmieniający ustawę o podatku akcyzowym, tutaj dotyczący też prawa celnego. Cóż, trzeba zacząć od tego, że my ten projekt poprzemy. Poprzemy tę zmianę dotyczącą wydłużenia vacatio legis w tym projekcie. Zrobimy to głównie dlatego, że zależy nam na dobru przedsiębiorców, zależy nam na dobrostanie naszej gospodarki, czy też na mniejszym chaosie i administracyjnym, i jednocześnie na mniejszym chaosie dotyczącym też samych procedur wdrażania większych systemów informatycznych w spółkach. Wiemy, że jest to proces długi, że jest to proces kosztowny dla większości przedsiębiorstw. Stąd też rozumiemy propozycję przedłużenia okresu wdrożenia jeszcze o rok. Jednocześnie wyrażamy dość głębokie zaniepokojenie związane z faktem, że rząd nie potrafił przewidzieć skutków tego, co wdraża, że nie potrafili państwo przygotować projektu z założeniem większego horyzontu czasowego na wdrożenie konkretnych zmian. Zakładam, że wiedzą państwo, że jest to spory proces, ale jednak gdzieś coś nie zagrało. Więc, tak jak powiedziałem, tylko dlatego poprzemy ten projekt, że chcemy uniknąć chaosu i nalegamy, zachęcamy do tego, żeby w przyszłości bardziej zwracać na to uwagę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu posłowi.